Aby zaplanować budżet kampanii marketingowej w Facebook Ads, należy przejść przez kilka kroków. Określ cele kampanii i grupę docelową, na którą chcesz się skoncentrować. Określenie celów kampanii i grupy docelowej to jeden z najważniejszych etapów przy planowaniu budżetu kampanii marketingowej na Facebooku. Konieczne jest dokładne zrozumienie, co chcesz osiągnąć za pomocą kampanii, ponieważ to będzie miało bezpośredni wpływ na wybór kanałów i formatów reklamowych oraz budżet. Przy określaniu celów kampanii warto zwrócić uwagę na kilka elementów. Określ konkretny cel, na przykład zwiększenie sprzedaży o 20%, pozyskanie 500 nowych subskrybentów newslettera, zwiększenie rozpoznawalności marki o 30% itp. Im bardziej szczegółowy cel, tym łatwiej będzie go osiągnąć. Upewnij się, że cele są realistyczne i osiągalne. Planowanie celów, które są niemożliwe do osiągnięcia, może prowadzić do rozczarowania i marnowania budżetu. Zidentyfikuj grupę docelową, na którą chcesz skierować swoją kampanię. Wyznaczenie dokładnej grupy docelowej pozwoli na bardziej efektywne wykorzystanie budżetu kampanii i lepsze dopasowanie treści do potrzeb potencjalnych klientów. Przemyśl swój unikalny punkt sprzedaży, czyli to, co wyróżnia Twoją markę na tle konkurencji. Dokładne zdefiniowanie celów i grupy docelowej pozwoli na lepsze określenie strategii kampanii i wykorzystanie budżetu w sposób efektywny, co przyczyni się do osiągnięcia pożądanych wyników. Określ rodzaj kampanii, której chcesz użyć, takie jak kampania świadomości, generowanie potencjalnych klientów, sprzedaż, ruch lub zaangażowanie. Określenie rodzaju kampanii i formatu reklamowego to drugi ważny krok przy planowaniu budżetu kampanii marketingowej na Facebooku. Istnieje kilka rodzajów kampanii, które możesz wykorzystać w zależności od celu i grupy docelowej Twojej kampanii. Rodzaje kampanii na Facebooku obejmują między innymi kampania świadomości pozwala na dotarcie do jak największej liczby osób, które mogą zainteresować się Twoim produktem lub usługą. Kampania generowania potencjalnych klientów pozwala na pozyskiwanie nowych kontaktów do bazy danych, np. poprzez udostępnianie e-booków, formularzy rejestracyjnych lub innych atrakcyjnych ofert. Kampania sprzedażowa pozwala na bezpośrednie skierowanie reklamy na produkty lub usługi, które chcesz sprzedawać, zachęcając potencjalnych klientów do zakupu. Kampania ruchu pozwala na skierowanie ruchu na Twoją stronę internetową, co może przyczynić się do zwiększenia liczby odwiedzających i konwersji. Kampania zaangażowania pozwala na interakcję z użytkownikami na Facebooku, na przykład poprzez publikowanie postów, organizowanie konkursów lub innych działań, które angażują potencjalnych klientów. Formaty reklamowe, które możesz wykorzystać w kampanii, obejmują między innymi reklamy wideo, reklamy obrazkowe, karuzela reklam, reklamy kolekcji, reklamy ofert, reklamy wydarzeń. Wybór odpowiedniego rodzaju kampanii i formatu reklamowego jest kluczowy dla skutecznej kampanii i efektywnego wykorzystania budżetu. Ważne jest, aby dobrze dopasować rodzaj kampanii i format reklamowy do celu i grupy docelowej kampanii.
Wybierz rodzaj formatu reklamowego i określ, jak często chcesz, aby reklama była wyświetlana. Określenie budżetu to kolejny ważny etap przy planowaniu kampanii marketingowej na Facebooku. Budżet na kampanię zależy przede wszystkim od celów, grupy docelowej, wybranego rodzaju kampanii i formatu reklamowego. Przy określaniu budżetu warto wziąć pod uwagę kilka czynników. Konkurencję na rynku. Im większa konkurencja w Twojej branży, tym wyższe będą ceny za reklamy na Facebooku. Warto dokładnie przeanalizować swoich konkurentów, aby lepiej zrozumieć, ile należy przeznaczyć na budżet kampanii. Rozmiar grupy docelowej. Im większa grupa docelowa, tym wyższy koszt reklamy. Jednak jednocześnie większa grupa docelowa może przyczynić się do większej liczby konwersji, co oznacza większy zwrot z inwestycji. Wybrany rodzaj kampanii i format reklamowy. Ceny reklam różnią się w zależności od rodzaju kampanii i formatu reklamowego. Na przykład reklamy wideo zazwyczaj są droższe niż reklamy statyczne, ale mogą przyciągnąć większą uwagę użytkowników i generować większe zaangażowanie. Określony czas trwania kampanii. Im dłużej trwa kampania, tym wyższy będzie koszt reklam. Warto dobrze przemyśleć, ile czasu potrzeba na osiągnięcie celów kampanii. Warto również wziąć pod uwagę limity budżetowe i przetestować kampanię na mniejszej skali, zanim zainwestujesz większe kwoty. Planowanie budżetu kampanii wymaga dokładnej analizy i wdrożenia strategii, która pozwoli na osiągnięcie pożądanych wyników przy minimalnym koszcie. Zdecyduj, na jakiej podstawie chcesz ustawić swój budżet, dzienny lub całkowity. Kolejnym krokiem w planowaniu kampanii marketingowej na Facebooku jest wybór grupy docelowej. Grupa docelowa to grupa ludzi, którzy mają zainteresowania i potrzeby związane z Twoim produktem lub usługą, którzy mogą być potencjalnymi klientami Twojej firmy. Wybierając grupę docelową, należy wziąć pod uwagę kilka czynników. Demografia. Warto wziąć pod uwagę wiek, płeć, poziom wykształcenia, stan cywilny oraz miejsce zamieszkania swojej grupy docelowej. Informacje te pomogą Ci w doborze odpowiednich treści i sposobów przekazu reklam na Facebooku. Zainteresowania. Dobrze dopasowane zainteresowania pomogą Ci w dotarciu do ludzi, którzy są zainteresowani Twoim produktem lub usługą. Warto dokładnie przeanalizować, jakie są najważniejsze zainteresowania Twojej grupy docelowej, aby lepiej dostosować treści reklam do ich potrzeb. Zachowanie użytkowników. Facebook umożliwia również wybór grupy docelowej na podstawie zachowania użytkowników, takich jak interakcje z Twoją firmą, odwiedzanie Twojej strony internetowej, wykonywanie określonych akcji na Twojej stronie lub podobnych aktywności. Retargeting. Retargeting polega na kierowaniu reklam do osób, które już wcześniej odwiedziły Twoją stronę internetową lub zainicjowały jakąś akcję, na przykład dodanie produktu do koszyka.
Takie podejście pozwala na skuteczniejsze dotarcie do osób, które są już zainteresowane Twoją ofertą i mogą mieć większą skłonność do dokonania zakupu. Dokładne zdefiniowanie grupy docelowej pozwoli Ci na skuteczne dotarcie do właściwych osób, co przyczyni się do zwiększenia skuteczności kampanii i osiągnięcia lepszych wyników przy minimalnym koszcie. Określ, jaki poziom oferty chcesz ustawić dla swoich reklam. Wysoka oferta oznacza, że Twoja reklama będzie bardziej widoczna, ale wymaga większego budżetu. Kolejnym krokiem w planowaniu kampanii marketingowej na Facebooku jest wybór rodzaju kampanii i formatu reklamowego. Facebook oferuje wiele rodzajów kampanii i formatów reklamowych, co pozwala dostosować reklamy do celów i grupy docelowej kampanii. Przy wyborze rodzaju kampanii i formatu reklamowego warto wziąć pod uwagę kilka czynników. Cel kampanii. Facebook oferuje różne rodzaje kampanii, takie jak kampanie świadomości, generowanie potencjalnych klientów, ruch na stronie internetowej czy sprzedaż produktów. Wybierając rodzaj kampanii, warto zwrócić uwagę na jej cel i wybrać odpowiedni format reklamowy, który najlepiej odpowiada na potrzeby kampanii. Grupa docelowa. W zależności od grupy docelowej, wybrany format reklamowy może być bardziej lub mniej skuteczny. Na przykład reklamy wideo mogą przyciągać uwagę młodszych użytkowników, podczas gdy starsi użytkownicy mogą bardziej reagować na reklamy statyczne. Budżet kampanii. Wybierając rodzaj kampanii i format reklamowy, warto również wziąć pod uwagę budżet kampanii. Na przykład reklamy wideo są zazwyczaj droższe niż reklamy statyczne, co może mieć znaczenie przy planowaniu kampanii o ograniczonym budżecie. Trendy rynkowe. Warto również śledzić aktualne trendy na rynku i w branży, aby dostosować rodzaj kampanii i format reklamowy do potrzeb i oczekiwań użytkowników. Wybierając odpowiedni rodzaj kampanii i format reklamowy, możesz skuteczniej dotrzeć do swojej grupy docelowej i osiągnąć lepsze wyniki kampanii. Kontynuuj monitorowanie wyników kampanii i dostosuj budżet w oparciu o otrzymywane dane. Kolejnym krokiem w planowaniu kampanii marketingowej na Facebooku jest stworzenie treści reklamowych. Treści reklamowe powinny być dopasowane do wybranej grupy docelowej oraz wybranego formatu reklamowego. Podczas tworzenia treści reklamowych warto zwrócić uwagę na kilka czynników. CTA Call to Action. CTA to krótkie i zwięzłe wezwanie do działania, takie jak kup teraz lub zarejestruj się. CTA powinno być jasne i zachęcające do wykonania określonej akcji, która odpowiada celowi kampanii. Wizualizacje, takie jak zdjęcia lub filmy, są ważnym elementem reklamy na Facebooku. Warto zadbać o ich jakość i zgodność z profilem Twojej firmy oraz grupą docelową. Dobrze dobrana wizualizacja może pomóc w przyciągnięciu uwagi użytkownika i skłonić go do podjęcia określonej akcji. Tekst powinien być zwięzły, ale jednocześnie przyciągający uwagę.
Warto skupić się na korzyściach, jakie użytkownik uzyska dzięki Twojej ofercie i podkreślić je w tekście reklamy. Tekst powinien być napisany w sposób, który przyciągnie uwagę użytkownika i zachęci go do podjęcia określonej akcji. Personalizacja treści reklamowych może pomóc w przyciągnięciu uwagi użytkowników. Na przykład możesz wykorzystać imię użytkownika lub inne informacje związane z jego zachowaniem na Facebooku, aby dostosować treść reklamy do jego potrzeb i preferencji.